W sali narad Starostwa Powiatowego w Lubaniu odbyła się kolejna sesja Rady Powiatu Lubańskiego. Było to jedno z najważniejszych posiedzeń w roku, bowiem radni głosowali nad absolutorium dla zarządu powiatu. Sprawozdanie z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dziesiąty złożyła skarbnik powiatu Romualda Łoziak.
Budżet po stronie dochodów po uwzględnieniu zmian w ciągu roku wyniósł sześćdziesiąt milionów pięćset osiemdziesiąt tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Dochody wykonano w kwocie sześćdziesiąt jeden milionów trzysta czternaście tysięcy dziewięćset dwa złote, co stanowiło sto jeden przecinek dwa procent. Jak w części opisowej Państwu przedstawiał zarząd, wykonane dochody były wynikiem założeń oraz wypełnieniem nadzoru i kontroli przez zarząd powiatu nad realizacją dochodów, pozyskiwaniem tych dochodów oraz odzwierciedleniem też pozyskiwaniem dochodów ze środków Unii Europejskiej. Jeżeli mówimy o stronie wydatkowej, to uchwalony przez Radę Powiatu budżet po stronie wydatków po uwzględnieniu zmian w ciągu roku wyniósł sześćdziesiąt sześć milionów sto sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Wydatki zrealizowano w kwocie sześćdziesiąt jeden milionów trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy sześćset złotych, co stanowiło sześćdziesiąt dwa przecinek osiem procent planu. Wydatki realizowane były zgodnie z zapotrzebowaniem, były realizowane w sposób celowy, oszczędny, gospodarny. To też y, wynikiem tego była pokazana strona nadwyżki czy wolnych środków, które y, pozostały na rachunku y, bankowym do realizacji w latach następnych.
Powiat lubański jest zadłużony, jednak sytuacja finansowa jest stabilna, kredyty na bieżąco spłacane.
Zadłużenie powiatu na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku wynosiło z tytułu zaciągniętych kredytów długoterminowych i obligacji wynosiło dwadzieścia dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych i pierwszy raz w historii powiatu zaciągnięte zostały wymagalne zobowiązania w wysokości czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset czterdzieści trzy złote. One też nie dotyczyły już ani kredytów, ani obligacji, dotyczyły prowadzonych przez zarząd kontroli i uzyskanej w trakcie kontroli protokołu, iż takie zobowiązania wyszły, wystąpiły w jednej z jednostek budżetowych powiatu lubańskiego.
Absolutorium dla zarządu powiatu przeszło jednogłośnie. Wszyscy radni głosowali za przyjęciem uchwały absolutoryjnej.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Ogłaszam, że uchwała została podjęta. Gratulujemy zarządowi jednomyślności w tej sprawie. To dobrze świadczy o naszej wspólnej dobrej pracy.
Starosta lubański Walery Czarnecki podziękował radnym za jednomyślność podczas głosowania.
Chciałem w imieniu zarządu serdecznie podziękować Wysokiej Radzie za udzielone jednogłośnie absolutorium. Jest to absolutorium udzielane zarządowi w nowym składzie. Chciałem również podziękować tym członkom zarządu, którzy już nie są członkami Rady, a pracowali nad budżetem roku poprzedniego.
Krótkie sprawozdanie z działalności Łużyckiego Centrum Medycznego złożył prezes spółki Krzysztof Konopka.
Kontrakt jest na poziomie pięćset tysięcy większy niż w roku ubiegłym i to dobrze, natomiast jest w takim przedziale większy, który nie bardzo pozwala nam go wykorzystać, to jest na poziomie intensywnej terapii. I tam mówiliśmy, że tam systematycznie nie da rady osiągnąć tego kontraktu, dogadaliśmy z Narodowym Funduszem Zdrowia, mamy przyobiecane, że będziemy mogli te kwoty przenosić tam, gdzie ten kontrakt został zmniejszony na laryngologii, szczególnie na ginekologii, na oddziale wewnętrznym, o ile te tutaj będziemy realizować nadwykonanie. Natomiast na dzień dzisiejszy obowiązuje nas dyscyplina finansowa realizacji tego kontraktu, który, który mamy i to, proszę Państwa, wygląda w ten sposób, że w niektórych dziedzinach mamy niedowykonanie na poziomie załóżmy tam końca maja czterysta kilkadziesiąt tysięcy złotych, czterysta jedenaście dokładnie, a w innych dziedzinach ponad pół miliona złotych nadwykonania. I to powoduje właśnie taką sytuację, w której tu nie możemy wystawić faktur, bo mamy niedowykonania, a tam mamy wysokość kontraktu, czyli tych czterysta jedenaście tysięcy brakuje. Natomiast tam, gdzie mamy nadwykonania, najpierw musimy je wykonać, żeby wnioskować o to, żeby te środki, które na przykład mamy za dużo na O J przesunąć i to dopiero będzie możliwe uzyskanie tych pieniążków w kolejnych miesiącach, myślę, że gdzieś około września, października. Muszę powiedzieć, że ogólnie sytuacja spółki jest bardzo stabilna, dobra. Ostatnio wnioskowaliśmy o odbudowanie kredytu, odnowienie kredytu w rachunku bieżącym, zwiększenie go do kwoty dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kredyt bieżący zawsze w firmie jest bardzo potrzebny po to, żeby ta płynność była utrzymana chociażby w takich sytuacjach. I dzisiaj mam bardzo taką dobrą, dobrą informację. Mam dzisiaj taką właśnie, rano prezes Nordei zadzwonił, że został nam ten kredyt przyznany. Co to znaczy? To znaczy, że pełna ocena zdolności kredytowych, finansowych, możliwości spółki została oceniona bardzo wysoko i pozytywnie. I to, że zwiększono ten kredyt, czyli ten nasz limit tam, powiedzmy sobie, możliwości, pokazuje, że spółka ma bardzo dobrą i stabilną sytuację.
Tak obrady podsumował starosta Walery Czarnecki.
Była to sesja absolutoryjna, ale prócz tego była to sesja robocza. Rada Powiatu podjęła aż dwanaście uchwał. A pierwsza z uchwał to była uchwała w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dziesiąty. Uchwała została podjęta pozytywnie, jednogłośnie. Następną uchwałą była uchwała w sprawie udzielenia absolutorium Zarządowi Powiatu z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dziesiąty. A tu też Rada podjęła decyzję o jednogłośnym udzieleniu absolutorium. No jest to pierwszy przypadek chyba w historii naszego powiatu, że absolutorium zostało udzielone jednogłośnie. Przypomnę, że poprzedni rok był dość trudnym rokiem dla powiatu lubańskiego. Skończyliśmy przejmować zobowiązania cywilnoprawne po likwidowanym S P Z O Z ie. Spotkała nas niestety powódź i to bardzo, bardzo duża powódź, taka, której od kilkudziesięciu lat na terenie powiatu żeśmy nie mieli. Nieśliśmy bardzo duże straty finansowe w infrastrukturze powiatu. No więc tym bardziej cieszy to, że Rada doceniła trud, jaki zarząd w tamtym roku ponosił, wykonując trudny budżet powiatu. W tym miejscu chciałbym również podziękować wszystkim kierownikom jednostek, gdyż bez nich też by było trudne, aby ten rok zakończyć tak pozytywnie, a więc jednogłośnym absolutorium. Również podziękowania dla byłych członków zarządu, którzy w tej chwili nie są w składzie zarządu, gdyż to oni tak naprawdę wykonywali ten budżet. Obecnym członkom zarządu, ale też i pracownikom starostwa, bo rzeczywiście było to e, trudne zadanie. Ale tak jak powiedziałem, dzięki dobrej współpracy z Radą Powiatu zarząd mógł wykonywać te trudne zadania w sposób bezpieczny i szybki. Ta komunikacja między zarządem a Radą była nadzwyczajna w tamtym roku. Ponadto Rada podjęła jeszcze szereg innych uchwał, w tym uchwała o zmianie wieloletniego planu finansowego, zmianie budżetu. Taką istotną pozycją w budżecie jest przeznaczenie przez Radę czterdziestu tysięcy złotych na projekt budowlany. Jest to związane z uchwałą, która wcześniej, przed uchwałą budżetową była podejmowana. Jest to bardzo ważna uchwała o zamiarze utworzenia placówki opiekuńczo-wychowawczej na terenie powiatu lubańskiego, na terenie Świeradowa. Przypomnę, że w tamtym roku przejęliśmy do majątku powiatu budynki Straży Granicznej po przejściu granicznym w Czerniawie.
Chcemy właśnie w tym miejscu utworzyć placówkę opiekuńczo-wychowawczą. Na ten cel rokrocznie w budżecie przeznaczamy bez mała milion dwieście tysięcy złotych. W tej chwili trzydzieści dziewięć osób z naszego powiatu jest umieszczona w innych placówkach opiekuńczo-wychowawczych na terenie całej Polski. Jeżeli ten budynek zostanie przystosowany i uda się uzyskać zgodę wojewody na utworzenie tej placówki, to będzie to bardzo istotne dla naszego powiatu. Po pierwsze, dzieci, które są umieszczane w placówkach wychowawczych orzeczeniami sądu, znajdą miejsce na terenie naszego powiatu. Utworzone zostanie w ten sposób również kilkanaście miejsc pracy. No i to, co jest bardzo istotne, kontakt między dziećmi a rodzicami biologicznymi po prostu nie będzie tak utrudniony, jak to ma miejsce w chwili obecnej.